I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Niespokojne Sny. I teraz tak, jestem w pokoju, który już znaleźliśmy właśnie z tą zagadką z monetami i okazuje się, że do rozwiązania jej są potrzebne trzy monety jednak, czyli wszystkie, które mamy. Jest to właśnie wąż, starzec i więźniarka. Przynajmniej według tekstu zagadki tak można to odczytywać. <clears throat> Ja tutaj nie będę może przytaczał tego całego tekstu, tego wierszyka, bo jest on dosyć skomplikowany, pisany po staroangielsku i wychodzi mi to dosyć kiepsko. Także powiem tak, cała ta zagadka polega na tym, żeby w odpowiedniej kolejności i w odpowiednich miejscach poukładać te monety. Okej, i tu będzie teraz zabawa. W każdym razie sobie spisałem mniej więcej, jakby to mogło wyglądać, ale zobaczymy, zobaczymy, czy to w ogóle się sprawdzi. Dobra, najpierw powinien być teoretycznie starzec. Starzec... Wydaje mi się, że będzie siedział tu. Dobra, obok niego powinna być więźniarka. I na samym końcu powinien znajdować się wąż, który próbuje uwieść tę więźniarkę do zrobienia czegoś złego najwyraźniej. Natomiast starzec próbuje ją odciągnąć od grzechu. Dobra, sprawdźmy, czy się udało. I się udało. Kurczę, naprawdę spodziewałem się, że będzie to trudniejsze. Przynajmniej tak to pamiętałem. Czy nie jest źle? I możemy wrócić teraz do mieszkania, które było zamknięte. Niech tylko sobie przypomnę, które to było mieszkanie. Ono było chyba na drugim piętrze, co? Tak mi się wydaje. I to było mieszkanie, mieszkanie tu, dwieście dziewięć, dobra. Czy tutaj czegoś nie zostawiliśmy? Nie, zdecydowanie nie. Przydałoby się już wyjść na słońce. W sumie to ciężko tutaj mówić o jakimkolwiek słońcu w Silent Hill, ale te pomieszczenia są strasznie przygnębiające. Nie, w sumie zgodnie z założeniami gry. Okej. Pokój dwieście, dwieście... W sumie po karteczce poznamy. Dokładnie tak. Okej. Otwórzmy i sprawdźmy, co nas czeka w środku.
E, wygląda to jakoś znajomo? Znaczy znajomo w sensie, że wywołuje wspomnienia, bo w sumie każde mieszkanie jest tu podobne. W kuchni nie ma nic. E, coś do mnie szepcze. Nie podoba mi się to, ale na pewno nie będzie to żaden... <clears throat> Na pewno nic teraz nie wyskoczy, tyle to pamiętam. Natomiast nie wiem, czy to w ogóle słyszeliście te szepty, ale to nie, nie było fajne. Dobra, wyszliśmy na balkon. Idźmy z tego miejsca, bo jest nie za ciekawe. Nie podoba mi się. O, co tutaj znalazłeś, drogi Jamesie? Amunicję. E, wszystko układa się tak, jakby gra chciała, żebyśmy używali amunicji. No i... ale zachowam ją na późniejszą okazję. A jaką to zobaczycie. Co my tutaj mamy? Hmm, klucz do klatki schodowej. Jakiś liścik. Nie mogę go przeczytać? Chyba nie. No dobra, dajmy sobie z tym już spokój. W takim razie zapiszemy od razu grę. Na pewno już nie będę miał najwyższej noty. Niestety. Eee, zaraz, które to było? To było chyba to. Częstotliwość zapisów niestety obniża nam notę za przejście gry. No ale trudno, najważniejsze, żeby zakończenie było było jakieś... Ciężko to powiedzieć o dobrym zakończeniu, ale ale spróbujemy uzyskać na tyle na, dobre, na ile się to da. Zamknięte. Ja dostałem klucz, tak? To jest klucz, który prowadzi West Side Apartment Hall to the Stairway. North Side Stairway. Okej. Czyli musimy gdzieś poszukać północnej klatki schodowej. Czy coś takiego. Dobra, tutaj wszystko pozamykane. Wracamy do, do pokoju, w którym coś straszy. Nie wiem dlaczego, ale teraz wyobraziłem sobie, że powinienem zobaczyć cień jakiejś osoby na tym krześle. Co by nie było fajne.
Dobra, idźmy stąd, idźmy stąd, bo to jest miejsce złe i niedobre. I znowu słyszymy sąsiadów jak piorą. Albo coś gdzieś się czai. No dobra, sprawdźmy jednak, gdzie to jest. Północna... Które to może być? To mnie zastanawia, bo nie bardzo jakoś potrafię sobie to ogarnąć. Wyżej już nie pójdziemy. Tam. Dobrze, chyba tutaj. No dobra, w takim razie zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. To chyba była... To chyba były te drzwi, które ktoś próbował otworzyć od drugiej strony. My nie mogliśmy. E, I wiecie co? Chyba zaczyna mi serce walić, bo prawdopodobnie wiem, co się tam znajdzie. Nie wiem, czy to chcę robić. Nie wiem, czy to chcę robić. I zapiszę grę. Wiem, znowu marnotrawstwo zapisów, ale muszę po prostu to zrobić, bo inaczej... Inaczej serce mi wysiądzie. Naprawdę nie spodziewałem się, że ta gra będzie tak... Po tak długim czasie jeszcze tak na mnie będzie działała. To znaczy, że jest dobra. Okej. A to ja nie przeszkadzam, to ja sobie wyjdę. Ojej. To nasz stary przyjaciel. I, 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 mój drogi, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Właśnie, na tę chwilę... Na tę chwilę zachowałem e, amunicję. Dobra. Uciekaj. Temu skurczybykowi chyba nic nie zaszkodzi. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. On jest na dobrą sprawę nieśmiertelny. Ale chyba się zahaczył. Dziękuję, do widzenia. Aczkolwiek jeden cios jego kosiarką starczy. Chętnie bym tu zaśpiewał tekst piosenki z reklamy Gilleta, ale w gruncie rzeczy to nie jest dobry pomysł. Odejdź, odejdź.
Zajmij się tą panią, co żeś zostawił na podłodze. O Jezu. Nie rób mi krzywdy. Odejdź. Idź, idź. Idź sobie, Jezus Maria. Ładuj, ładuj, ładuj. O Jezu, nie, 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 nie. On się robi coraz szybszy. Albo mi się wydaje. Nie, James, teraz nie. Nie pora na odpoczynek. What? Koniec. Idź, idź sobie, idź. Idź. Syreny, znajome syreny. Z pierwszej części. Idź, utop się. Idź sobie. Ten skubaniec oddycha pod wodą. Okej. Dobra. Poczekajcie chwilę, ja muszę... Ja wiem, nie była to może jakaś specjalnie wymagająca walka, ale wierzcie mi, że zrobiła na mnie wrażenie. Sprawdźmy może tą panią, ale raczej nic nie ma. Dobra. Ile nam zostało amunicji? sto trzy, czyli prawie czterdzieści pocisków w niego wywaliliśmy, jeśli dobrze liczę. I oby więcej nie przyszedł. O, można tędy wyjść. Ciekawe tylko, czy to coś nam da, ale chyba nie. To już prawdopodobnie jest... Czemu ta muzyka ciągle gra? Nie chciałbym go spotkać znowu. Halo? Kamero? Okej, mamy wyjście. Wiecie co? Uciekajmy z tego budynku, bo tu nie jest fajnie. Powietrze. Świeże powietrze. Hura. W porównaniu z tą walką z piramidogłowym, tutaj jest naprawdę Disneyland, taka sielanka. No i dobra, wyruszamy na dalszą eksplorację Silent Hill.
Już tutaj się chyba nie da przejść, zresztą i tak tam droga jest zawalona. Dobra, sprawdźmy, co jest tutaj. Nie, pusto. Nie można otworzyć drzwi. Jakiś zaułek, tutaj jakiś... Co to jest? Nic. E, tak szukam, rozglądam się za jakimiś e, drinkami, jakimiś buteleczkami, ale nie widzę, żeby coś tutaj leżało. Nie, chyba nie. Powinniśmy iść zapewne prosto. Ja w ogóle muszę sprawdzić, gdzie my jesteśmy, bo już znowu straciłem. E, Okej, jesteśmy tutaj, czyli teraz do głównej ulicy na północ i jesteśmy w parku. No proszę. Czyli tam, gdzie mieliśmy dojść, jeżeli pamiętacie. James chciał się wybrać do parku, ponieważ tam, jak podejrzewa, czeka na niego żona. Chociaż z drugiej strony sam przyznał, że jego żona nie żyje. O proszę. A kim ty jesteś?
You! It was you, wasn't it? You're the one who stepped on my hand.
Tak jest.
I don't know. Maybe I did.
Bij ją, James, bij.
What's a little girl like you doing here anyway?
Huh? Are you blind or something?
What's that letter?
None of your business.
Małe, a zarozumiałe, no.
You didn't love Mary anyway.
Wait! How do you know Mary's name?
No właśnie. Dobre pytanie. Okej. Takie małe, a takie wredne. Powinno dostać klapsa. Na przykład tą deską z gwoździem. Nie no dobra, żartuję, oczywiście żartuję. Nie jest to tego typu gra. Dobra, to chyba nie jest w ogóle otwarte. Ja chyba tutaj zapiszę grę i... Wow. Świetny tunel, świetnie to wygląda. Dobra, ja tutaj zapiszę grę. I jesteśmy w parku. No proszę. Myślałem, że jeszcze przejdziemy przez ulicę, ale dobra. Jesteśmy w parku. Dotarliśmy do miejsca przeznaczenia. Ja tutaj zapiszę grę.
Okej, teraz kiedy jesteśmy, jesteśmy bezpieczni, możemy zobaczyć, co się kryje w parku. Tak jest, Rosewater Park. Dokładnie tak, to jest to miejsce, do którego mieliśmy dojść. Mary, czy jesteś tutaj? To nic, że James zdaje sobie sprawę, że jego żona nie żyje. Uwaga. Ślisko, kiedy mokro. Raczej nie zapowiada się tutaj na jakieś potyczki z potworami. <clears throat> Ale widzę, że jest trochę bardziej skomplikowany ten park niż go pamiętam. Jakieś zakamarki. Zresztą jakiś dziwny ten park. Przynajmniej w moim rozumieniu park to miejsce pełne drzew. Tutaj natomiast drzew nie ma. Są jakieś... O, coś jest. Są owszem jakieś żywopłoty. Ale miejsce wygląda... A nie, przepraszam, są jakieś drzewka tam po drugiej stronie. Pomyliłem się. Eee, czekajcie, tak, wiem, że tutaj było, było przejście, ale chcę zobaczyć, co jest jeszcze tam. Chyba w tą stronę. Eee, tak jest, chyba tutaj. Tu mamy jakieś przejście, pewnie nieczynne. Zamknięte, Boże. Dobra. I, i, i... O, coś tu jeszcze jest. Amunicja. Czyżby jednak się coś zapowiadało? O, całkiem przytulne miejsce. Gdyby nie te okoliczności pogodowe, byłoby tu całkiem sympatycznie. A tak to niestety. E, tutaj coś jest? Tak, kolejne przejście. Dużo tutaj widzę takich drobnych rozgałęzień. No ale dobra, zwiedźmy. A, dobra, okej. Czyli to jest to przejście, z którego nie skorzystaliśmy przed chwilą. Czyli wszystko to jest powiązane ze sobą. Ale Mary jak dotąd nie ma. I coś znowu zobaczył James, tylko pytanie, gdzie to jest? Tu. Cudownie. Czy możemy skorzystać z lunety? Chyba nie. No, krajobraz w sumie nie za ciekawy. Wszystko przysłonięte przez mgłę.
Okej. Nie, wygląda na to, że miejsce na pomnik. No dobra, dobra, już, już nie zwiedzam tyle. A kogóż to moje piękne oczy widzą? Moi drodzy. Któż to może być?
Mary? No, you're not.
Do I look like your girlfriend?
No, my late wife. I can't believe it. You could be her twin. Your face, your voice, just your hair and clothes are different.
My name is Maria. I don't look like a, uh, ghost, do I? See? Feel how warm I am?
You're really not Mary.
I told you, I'm Maria.
Sorry. I was confused.
Where are you going?
I'm looking for Mary. Have you seen her?
Didn't you say she died?
Oh, yeah, three years ago. But I got a letter from her. She says she was waiting in our special place.
And that's here? Anyway, I haven't seen her. Is this your only special place?
Well, there's the hotel, too, I guess. The one on the lake? I wonder if it's still there.
The Lakeview Hotel? Yeah, it's still there. So the hotel was your special place, huh? I'll bet it was. Don't get so mad. I was just joking. Anyway, it's not that way. It's this way.
You're coming with me?
You were gonna just leave me?
No, but...
With all these monsters around?
No, I just...
I'm all alone here. Everyone else is gone. I look like Mary, don't I? You loved her, right? Huh, or maybe you hated her.
Don't be ridiculous.
So it's okay?
Yeah, fine.
Okej, moi drodzy, spotkaliśmy, nie spotkaliśmy Mary, ale spotkaliśmy Marię. Przyznacie, że jest to dziwny zbieg okoliczności, jak na, jak na właściwie, jak na imię. Dziewczyna, która wygląda jak, jak była żona, jak zmarła żona naszego bohatera, wygląda e, praktycznie, no może się nie zachowuje, zachowuje się trochę inaczej, ale ma to samo imię. E, tak wygląda z twarzy. E, no, jej ubrania raczej i, i włosy e, są generalnie bardziej wyzywające, jej styl bycia. Ale wszystko ogólnie e, zdaje się być zbyt dziwnym zbiegiem okoliczności. E, jaki sekret skrywa Maria? Myślę, że to będzie dopiero w późniejszej fazie gry wyjaśnione. I czy faktycznie jest żoną Jamesa? Okej, nie chcę tutaj spoilerować ani nic takiego, także ja już się zamknę. No i tak, w następnym odcinku wyruszymy już z Marią na dalszą wyprawę, zwiedzać dalszą część Silent Hill. A póki co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć. No, był to ciężki dzień, był to ciężki dzień, tak, zdecydowanie tak. Właściwie nie wiem, czemu to powiedziałem, powinienem to powiedzieć w innej kolejności, ale tak, walczyliśmy z Piramidogłowym, spotkaliśmy Marię. E... Tak, to był zdecydowanie ciężki dzień. Pora na odpoczynek. No, to trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.